Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony sniki, witam was bardzo miło i bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Arenkowania. Nie zapomnij na start zostawić łapeczki w górę, jeżeli nie masz subika, zostaw suba i baw się oczywiście dobrze. Czas na kolejny odcinek, ostatnio sobie końcówki nie uciąłem i było jak wychodziłem sobie do toalety, więc muszę to wyciąć i dopiero wrzucić na YouTube'a. Ja po wodę szedłem, ale wiecie o co mi chodzi, że jakby pożegnałem się z wami, nie zaklikłem zatrzymaj. Zakrzywiacz czarów, gramy na Godryka. Moi drodzy, to będzie krótka piłka, zrobi nam z dupy garaż i tyle, tak? Takie mogą być tutaj fakty i nie ma co się oszukiwać. Bardzo możliwe, że tak będzie. Że zrobi nam z dupy garaż i tyle, jakby wjedzie w nas jak w masło. No i będzie po grze, tak? Bo nie zbanowaliśmy oczywiście. Oczywiście tej, tejże frakcji. Jest fajny mrok tak naprawdę. Próbu- spróbowałbym może tę hipnozę zagrać, tak coś czuję? Spróbujemy zagrać hipnozę. Nie mam wrażki i tak dalej, ale hipnoza plus ta ścieżka trochę. Dużo szczęścia, jakaś wiedza, jakaś obrona, sporo obrony, można tak zrobić. I jeszcze dajcie mi chwilę popatrzeć na... No w sumie to też jest artefakt Lwi duch. W sumie jest co nieco tych artefaktów, tak? Więc jakby nawet ta ścieżka pod jakiegoś wojownika jest bardzo w porządku. Nawet bardzo w sumie dobra. Ale zobaczymy. To spróbujmy mrok zagrać, tylko że no nie jest szałowy, tak? Ale dobre, dobra hipno jak wejdzie, no to będzie fajnie, tak? Tylko może odporności wziąć, może wszystko pójść na łeb, na szyję. No, weźmiemy szczęście out, weźmiemy światło out. I tak, znamie czarodzieja no bez sensu, bo jakby to nam niewiele daje. Ja przywołania też tak średnio. Na ten moment, szczerze wam powiem, tak troszeczkę ogadałem się dzisiaj dość sporo. Dobra, zakrzywiacz czarów może być. Logistyka spoko, jakby lotny zagram. Lotny nie będzie taki zły, powiem wam szczerze. Najpierw trzeba go dostać. O nie, rycerz tylko akademia. No tak, czyli ten i ten, no i... Krywanie wiadomo musi być, podlotny. No nie mamy oświecenia jak na razie, więc na razie go nie bierzemy. Mroku też oczywiście nie mamy. E, jest mrok. Dobra, mrok najpierw wezmę, potem będę się zastanawiał z oświeceniem. Odezo bardzo w porządku grupowe. Bardzo w porządku. E, rozproszenie mroku, no to tak średnio w sumie wam powiem. Chcielibyśmy to oświecenie dostać, tak?
Jakby wiecie, to będę zbijał, to nie do końca jakby mi to pomoże, nie? Ale mistrza klątw, w szczególności, że mieliśmy tutaj chyba osłabienie, z tego co pamiętam. Mieliśmy, więc osłabienie bardzo jest przyjemne i bardzo w porządku. Dobra, jakby tutaj nic więcej nie zrobimy, musimy próbować dostać oświecenie i spróbować jakoś tu ugrać, tylko bo tak naprawdę znajdowanie drogi pieczęć ciemności, ani to, ani to mi się nie podoba. Chociaż, no nie mogę tego wziąć. E, potrzebujemy dostać... Dobra, muszę coś wziąć, żeby była mi większa szansa na danie czegoś, czego potrzebujemy. Trochę się popsuło. Nie będę was okłamywał, bardzo przeciętnie to wygląda. Bardzo przeciętnie, moi drodzy, to wygląda, bo jakby... Idę środek tak naprawdę. Dobra, bo ja muszę na środku to wyprostować. Tylko zastanawiam się jeszcze, jakie artefakty. Chyba to, jest bardzo dużo statystyk. Bardzo dużo w sumie statystyk. Plus co tam weźmiemy dewka. Też fajnie nam podbije. Magiczne. A, pójdę tu. Dobra, wiedzy mamy sporo. Jakby to pewne rzeczy będziemy musieli wyrzucić, tak? Ale na spokojnie. Muszę mieć te staty tutaj, bo tu dużo jest statów i jakby to mi bardzo mocno pomoże się odnaleźć w tej, tej grze. Bardzo dobrze mi się pomoże odnaleźć. Dobra, no potrzebujemy siły czarów tak naprawdę i obrony. Żeby jakaś ta hipnoza miała sens, nie? Ale siła czarów też jeszcze urośnie. Więc jakby to nie jest jakaś tragedia, tak? Jest jakaś tragedia. osiem, osiem, no tak. Jest jak jest, nie? Ale jak lotnego nie dostanę, to trochę przypeks. Ech, nawet bardzo przypeks, ale powinno mi się tutaj udać to ogarnąć. Stałem obronę, moi drodzy. Ale potrzebuję powywalać te rzeczy. Ech. Dobra, wezmę to, żeby to zamknąć. Nie inteligencję. Dobra, wezmę ten sztur teleport. Dobra, jest wyjątkowa intuicja teraz. I teraz tak, mam dwa tysiące golda tak naprawdę. I teraz tak, to wywalam. No i to wywalam, wiadomo. No i w sumie brakło, żeby wywalać mistrza bólu, którego nie mam. Inne rzeczy. Ale jest lotny. Znajdowanie drogi.
Dobra, jakby mi nie potrzeba dużo many. O, tak def się przyda. No i tak to mniej więcej, moi drodzy, wygląda. Tak trochę mega dziwnie. Przeciętnie w sumie. <laughs> Bo tu co mamy? Wszystkie rzeczy. Znamie czarodzieja, no, no ślepienie mogę w sumie podwójnie rzucić. Nie mam też talentu magicznego, który by się bardzo przydał. No ale no nie mamy, tak? Jakąś magię zniszczenia, żeby na znamieniu w razie czego bić. Eee, jakieś obrażenia, żeby na spokojnie w razie czego bić. Czy mi to pomoże, tak szczerze powiedziawszy? Jakby nie. Uczonego sobie wezmę. Tak specyficznie bardzo. Dobra. Nie wiem, nie wiem, to wygląda dla mnie śmiesznie w sumie. Bardzo śmiesznie. <laughs> No wiadomo, ekspercki atak, eksperckie dowodzenie, no tak zwany wjazd na chatę i tu jakby to nie ma co się w sumie czego innego spodziewać. O, inicjatywa do strzelaków plus to, więc tak naprawdę jeszcze jeden poziom mam z tych rzeczy. Fajnie, czy ja to idę teraz wymienić? Fajnie w sumie, ja nie wiem, czy ja coś będę kupował. Znaczy, trochę defa byłoby spoko mieć, nie? To jest aucik, to jest aucik i to jest aucik. Zresztą to niekoniecznie mogłem sobie zostawić tak naprawdę. Tajemne... E, talent magiczny. Tajemne podniesienie. Talent magiczny, inteligencja. Jakby biorę sobie talent, będę w stanie w miarę szybciej coś tam rzucać, ale ja nie mam za bardzo jakichś tam czarów konkretnych. Najwyżej oślepienia. No dobra, wezmę to, bo jakby mana mi niepotrzebna. Miałem pewną koncepcję taką trochę głupią po części. Ale zobaczymy jakby... Zobaczymy, czy to się sprawdzi. I w tym momencie tak naprawdę sobie myślę, no że wiadomo, tą tarczę muszę mieć. Wiem, że to mnie kosztuje dużo kasy, ale okej. Okay. Dobra, na razie sobie weźmiemy tak. Tutaj. Mhm. Ma dowodzenie i ma to, to na pewno nie ma tamtego. Więc to jest w porządku. Dżin jest zawsze spoko, bo on rzuci jakiś czar nie, niewygodny dla przeciwnika. Dobra, nie jesteśmy na Tytana. Ale dobra, trudno. Trochę specyficznie, ale jest jak jest. Życie z nowelą raz przyjazną, a raz wrogą. I dobra, jakby... Def...
Dobra, na rakrze wiadomo. I minus trzy obrony oraz inicjatywa. Tutaj na pewno, na strzelaka, bardzo fajnie. Tutaj inicjatywa też by była spoko, ale raczej z życiem. By dłużej przetrwał. Okej, trochę życia nie zaszkodzi. Teraz tak, życie, czy def oraz szybkość. Może być przydatne. Zyskałem się z tamtych rzeczy. Mhm. Co nie może być tak, jakby to mi bez różnicy tutaj trochę. A tobie coś takiego, wiadomo. Jeszcze mi zostałeś ty, byczku. Jestem coś w stanie podwójnie zrobić. O, w taki sposób. W sumie jakby czemu, czemu nie? Jakby lepiej mieć dwa niż jeden, nie? <laughs> Lepiej mieć zawsze trochę życia, tak? Że minus za cios. Mm, ten by był lepszy. Dobra, nie, dobra, już nie będę tego zmieniał jakoś specjalnie. Dobra, lecimy do przodu. Mamy czternaście defa tak naprawdę. To nie jest, moi drodzy, źle. To naprawdę nie jest źle. Tylko że nasz jakby sam fakt buildu, no. Dobra, jeden obrony. Lepiej mieć więcej wiedzy. Tylko nasz build jest jakiś by trochę taki ułomny. <laughs> Taki troszeczkę ułomny. Szczęścia sobie nie pobrałem, więc będę miał minusowe szczęścia. Ale trudno. Dobra, piątka gniewu będzie. Dobra, zobaczymy, co się tam uda zdziałać. Cokolwiek się uda mu na niego zdziałać, tak? Którego kunia wziął? Tego kunia. Dobrego kunia wziął, moi drodzy. Dobrego kunia wziął! Wejdzie hipno, czy nie wejdzie hipno na starcie? To jest pytanie. Czy się w ogóle uda to hipno zrobić, tak? Zresztą Archanioła mogę w razie czego zhipnotyzować. I sobie zużyć wskrzeszenka, czy coś takiego, więc jakby są możliwości, tak? Tylko raczej odporność jakiś będzie miał, nie? Raczej coś będzie miał i to tego się dość mocno martwię. I to bardzo w sumie mocno. Bardzo, bardzo mocno.
A nie jakichś dużych statystyk, czyli jakieś tam będą rzeczy. Inicjatyw nie ma, pierściona inicjatywy tego. Jakby dobra, dobra, dobra. Dobra, niech będzie tak w sumie. Nie jakiego gryfa w sumie wziął. Dobra, ja nie umiem grać na przystań, powiem wam szczerze. Znaczy mój Hirek naprawdę mocarnie wygląda. czternaście staty mamy mocarne. Oj, naprawdę mocarne mamy staty. Zobaczymy, czy się tego konia uda jakkolwiek pokonać. No i dobra. No do, dolatuję, moi drodzy. Dobra, no jakby... Mogę mu grupowe osłabienie rzucić, nie? Ale... Jakby dla mnie tutaj... Tylko wtedy przesunę jakby. Dobra, tego muszę hipnotyzować. Let's go! No i bardzo fajnie. Tam jest łysy, nie łysy. Dobra, jakby. Sprzątamy. Osłabiamy gryfolka. Fajnie. Grafik dostałeś wraźkę. Przyjemnie, przyjemnie. Bardzo fajnie. Tutaj będzie piąstka gniewu na ciebie prawdopodobnie. O, i tutaj trochę niespodzianek, tak? Many na starcie. Ten ma jakiś... On wziął sześć many. Empatia oczywiście, że jest. Cóż by się spodziewał? Dobra, kulą go tam na twarz. On będzie zawsze jeden mniej, nie? No nie wiem, jakoś tak mega tragicznie, tak? Bo aż gorzej jak ma oczyszczenie. To będzie przykre. To bardzo. Bardzo, bardzo przykre. Ale może nie. Ja mam pewien pomysł tak naprawdę. O kurwa, jak ty bijesz zajebiście.
Ouch. Minus moral mu wszedł, ale dobra, never mind. Na front muszę wysłać. Chmurę. Okej. Ma tam moral, wiadomo, posrany. Będzie moralował co chwilę. Dając życie. Dobra, ja sobie na spokojnie rzucę inicjatywę. Będziemy panikować, tak? Nabicie gościa, no... To nie jest jakiś dobry pomysł, tak? On z tej kontry pasywnie może oddawać. Więc nie chcemy za bardzo. No wiecie, konia się pozbyliśmy, ale teraz tak, zależy co on tam ma. O, zmoralował oczywiście. Żeby blindami grać i ten. Że jak rzucę, to zdąży mi strzelić, tak? Zdąży wtedy, tak? Dobra, muszę go trochę obić. Trzeba obić na pewno archa, żeby nie wskrzeszał. Bo jednak poszło tych bardzo przyjemnie. Prawa moc weszła. No niezbyt fajnie. A Jezus, moraluję, wieśniak wiecznie moraluje. Uch. Nie wiem, czy on ma grupowo oczyszczenie, by miał. Miał oczyszczenie. To znaczy? Czemu skam? Co się stało? Jakby, czemu skam? W sensie, jakby nie wiem, co się stało w sumie. <laughs> Ale to nie widziałem. Ale tak zmoralował ci, nie? No to jakby... W miarę stoję, tak? Jakby... Do tobie muszę się skupić. Jakiś lak. Dobra, ładnie w sumie. Mhm. Siłka się w sumie tak naprawdę boję. Okej. Mylimy się o siłka.
Dobra. Dezo na kusza weszło idealnie, jakby. Super, a jakby, wiecie, mogę potem rzucić, ale... Znaczy rzucę zaraz pewnie, tylko jak go ma prawą, no to może mieć boską w sumie. A zobaczę w sumie, teraz się okaże jakby. Ja tutaj nie panikuję, bo jakby jego frontalny atak, czyli konia. O nie, odporność na magię to niezbyt przyjemnie wam powiem, szczerze. Bardzo w sumie nieprzyjemnie. Ale jakoś... Ale hipnozę mogę zrobić. Wiązkę też w razie czego mogę, ale jakby... E, teraz zagramy coś takiego, co się nazywa... Ty masz odporność na sto... Dobra, znamie czarodzieja. Mhm. Bo to będzie boleć, tak? Jakby nie jestem w stanie go tam zostawić. Ani nawet eksperckiego światła. Aha, to dlatego tak jest, jak jest. Dobra, bij go. Nie biję mnie jakoś dużo, ani eksperckiego światła. Ha! Dlatego tak mam. No dobra. Konia jeszcze mam na chwilę. W sumie dłuższą chwilę tak naprawdę. <laughs> Boli, ale czterysta dwadzieścia not bad. Ja mam dość dużo tego defa, tak? Dobra, zabolało. To tak niezbytnio przyjemnie zabolało. Ale dobra. Teraz odporność, no to tylko ściągasz. A spokojnie sobie blindujemy. I gramy, tak? Muszę te jednostki też wybijać, żeby on nie moralował. Jakby bicie tego jest zbytnio za zajebiste, żeby tego nie zrobić. Dobra, jakby trochę dupa. To taka spora dupa tak naprawdę. Ciebie nie lubię. Boję się ciebie. Konik. Biega koń na biegunach. Dobra, i teraz, moi drodzy, to się nazywa tak zwany...
Okej, cudownie, znakomicie, wyśmienicie. Dobra, na chillku, bez pośpiechu. Mhm. Dobra, walnął mnie sporo, ale jakby no nic się tu nie dzieje, tak? Ałaj. Mhm, dobrze. Oślepionko. Magiczny kryształ wszedł. Moi drodzy, jak żyć? Cudownie. Jakbym miał tą odporność maksymalną, no to to by był problem, tak? To by był w sumie trochę problem. Dobra, wszedł mi we mnie. No spokojnie. Tak będę wcześniej. Jakby... Jakby te, ciebie też muszę obijać, nie? Jest okazja, no to go bijmy, nie? Bo to trzeba. Bez sensu w sumie pochłonięcie. To sobie też nie poginąłeś jakoś bardzo, tak? Dla ciebie zabijajmy do końca. Jak z tą hipnozą? Hmm, półtorej tury. Więc no, niekoniecznie zajebiście. Jakby on się rusza dość daleko. Mhm. Fajnie. No ja na tym blandzie mam chyba dość długo tak naprawdę, nie? Bardzo w sumie długo. E, bardzo w sumie długo. Dobra, lecę tutaj na spokojnie. Obijajmy, bo póki ma hipnozę, no to korzystajmy z tego, nie? Póki ma hipnozę, to korzystajmy z tego. Bo roztrącenie poszło. X D. X D D, ale w sumie... No osłabieniu, no to co on tam będzie mnie bił, nie? Co on... Ciekawe jak z nami działa, jeżeli są hipnozę rzucę teraz. To jest w sumie ciekawe. Jak to zadziała.
W sumie to ciekawe. Bo nie wiem. Słowa zarzucił. W sumie to nie tak miało wyjść. G G na dzisiaj starczy. Czy go zabijam z łapy. Dobra, nevermind, mogę go pięścią w sumie zbić. G G! Wygraliśmy! Tym razem wyłączę gierkę. Boom! Ale zabolało. He, he, he. Do następnego. Dzięki Loch i dzięki czaty za oglądanie. Daliśmy radę. Na spokojnie było. Trzymajcie się ciepło. Dzięki za oglądanie. Tak by wystarczyło, Lochi. Oj, by wystarczyło. Dobra, dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa!